Powiedziałam Wam, że w momencie, kiedy macie to taką <laughs> głęboką determinację samopoznania, pojawiają się nauczyciele. Najbardziej odpowiedni, ale to są zawsze nauczyciele, którzy pasują do Waszego obecnego stanu świadomości. I w moim przypadku, kiedy ja powiedziałam, nie ma nic absolutnie ważniejszego niż to moje przebudzenie, że ja chcę nie tyle się przebudzić, ale ja chcę zostać też w ciele jako osoba przebudzona, oświecona i po prostu chcę być takim żyjącym mistrzem na ziemi. Wtedy analogicznie do mojego wyboru od razu się znalazł przewodnik, rodzaj takiego nauczyciela, który pokazał mi wspaniale, ja dokładnie się w tym specjalizuję i chodź ze mną. I w ten sposób trafiłam do Tobiasza oraz do Adamusa Saint Germain, którzy są wzniesionymi mistrzami i którzy uczą takie osoby jak ja i takie osoby jak wy, jeśli to wybierzecie, jak po prostu ostatecznie przejść, na czym polega tak naprawdę ten proces przebudzenia. I przez ostatnie lata byłam bardzo taka zaangażowana w takie głębokie poszukiwania, żeby wszystko zrozumieć. I powiem Wam, że musiałam zostawić tak wiele rzeczy, którymi się zajmowałam wcześniej. W ogóle tak naprawdę to się nazywa tak zwane duchowe gówno, oni to tak nazywają, bo są to rzeczy, które w ogóle tak naprawdę nic nie zmieniają w naszym życiu, a nas jedynie rozpraszają i w ogóle kręcimy się w kółko i w ogóle nie dotykamy sedna i tak naprawdę w ogóle się nie budzimy, tylko cały czas sobie jesteśmy w takiej zabawie, takiego trochę udawania, że my się budzimy, ale tak naprawdę to ciągle śpimy i ciągle sobie wymyślamy nowe zoo, nowe po prostu atrakcje duchowe i one w jakimś stopniu te różne rzeczy duchowe, które my możemy robić, jakieś rytuały, tańce, magia i tak dalej, one w jakimś stopniu mogą nas wspierać, może czasami coś uzdrowić, czasami coś uwalniać, ale tam nie znajdziesz spełnienia. Tak naprawdę tam nie ma... To jest ciągle coś na zewnątrz. W tych technikach zewnętrznych nie znajdziesz spełnienia. Idąc dalej, a propos procesu przebudzenia. Kiedy do mnie przyszli, to znaczy ja zaczęłam czytać bardzo intensywnie i Tobiasza, Adamusa, którzy się okazali po prostu, że prowadzą grupę ludzi. My się znaliśmy wcześniej z tymi ludźmi właśnie poprzez wcielenia z różnych miejsc, ze szkół tajemnych, z Atlantydy, z Lemurii, z przeróżnych, przeróżnych ważnych takich też dla ludzkości, z takich momentów ważnych dla ludzkości, z czasów na przykład Chrystusa. Byliśmy również w tym samym czasie, ciągle podobna grupa ludzi. I my jesteśmy tymi, którzy jako pierwsi tak naprawdę też się przebudzą i są w sposób naturalny takimi też osobami, które mogą pokazać innym kierunek. Słuchajcie, chodźcie za mną, ja to zrobiłem i pokażę, jak Ty się możesz obudzić. Mogę Ci pokazać tą drogę. Więc dlaczego ja kręcę w ogóle te filmy? Dlatego, że naprawdę czuję się najbardziej komfortowo właśnie w tej roli. To jest nadal jakaś rola, ale jednak skoro jesteśmy tutaj na ziemi jeszcze, to zawsze staraj się znaleźć zajęcie, które po prostu wypełnia Ciebie pasją. Bo jeśli robisz to z pasji, robisz to z takiego czystego powołania, to jest naprawdę znak, że to jest sposób, w jaki Twoja jaźń, Twoja dusza chce się wyrażać tutaj na ziemi. Ostatecznie, kiedy jesteś już w pełni przebudzona, to tak naprawdę osoba przebudzona, oświecona, powiem Wam, że naprawdę nie musi nic robić, żeby mieć globalny wpływ na wszystko, co ją otacza. I to nie słowa budzą wtedy ludzi wokół, tylko sama obecność tej osoby. Ponieważ w momencie, kiedy Ty masz przebudzone swoje wewnętrzne światło, kiedy Twoja świadomość jest poszerzona, kiedy Ty masz kontakt ze swoją boskością i Ty już nie czujesz się oddzielony od swojej boskości, Ty wiesz, że Ty jesteś swoją boskością, że Ty jesteś Bogiem, że Ty jesteś świadomością, która po prostu mieszka w tym ciele. Kiedy Ty naprawdę to żyjesz w taki sposób, to można powiedzieć, że samą swoją obecnością masz naprawdę wielki wpływ na cały otaczający się świat. Ty po prostu możesz pójść sobie na kawę, siedzieć sobie w kawiarni, czytać swoją ulubioną książkę, a twoje przebudzone wewnętrzne światło, którego już jesteś świadomy, że jest tutaj, masz z nim kontakt, to ono można powiedzieć, Tak jakby dotyka wszystko, co jest wokół Ciebie, wszystkie osoby, które są wokół Ciebie, a te nawet nie mając pojęcia, skąd to przyszło, nagle zaczynają mieć, nagle można powiedzieć tak, jakbyś im rozświetlał potencjały, zupełnie nowe potencjały do przebudzenia właśnie. I te osoby ni z tego, ni z owego mogą nagle stwierdzić, coś jest nie tak w moim życiu. Muszę coś zmienić. Albo na przykład są w toksycznych relacjach i mówią, muszę wyjść z tej relacji. Tak nagle, po prostu takie, można powiedzieć, takie mają takie boskie wsparcie, ale tym boskim wsparciem jesteś ty sama. <laughs> Twoje przebudzone światło jest tym boskim wsparciem. Dlatego jak się jest już w pełni zintegrowanym i oświeconym, to tak naprawdę nie musisz nawet mówić, tylko po prostu jesteś, ty po prostu jesteś i świecisz swoim światłem. Świecisz swoim światłem. Tak jak ja możesz malować i te obrazy też po prostu emanują światłem i przypomnieniem. A właśnie ten obraz jest to obraz wielowymiarowe ja. Jeden z moich ostatnich obrazów, który namalowałam w nowy rok, kiedy się zaczynał 2019 rok. Opowiadając dalej o naszym przebudzeniu. Ja Wam opowiadam to bardziej, jak to do mnie przyszło. Każdy z Was ma bardzo indywidualny proces przebudzenia, ale to, co mogę o nim opowiedzieć, to właśnie w momencie, kiedy Ty wybierasz to przebudzenie, kiedy zaczynasz być prowadzony, to chcę, żebyś wiedział, że to jest całkowicie naturalny proces i każdy prędzej czy później, kto przyszedł na ziemię, przebudzi się do swojej boskości. I tak jak do mnie zaczęły przychodzić takie niesamowita mądrość i prostota tego, jak ten wszechświat jest skonstruowany, kim my jesteśmy, jaka jest nasza rola, jaka jest zależność między świadomością a energią, między co to znaczy, że my jesteśmy kreatorem naszego życia, to po prostu kiedy te rzeczy wszystkie do mnie przyszły, <laughs> To jedyne, co mam ochotę robić, to przede wszystkim wprowadzać to w życie, ponieważ to się staje moim chlebem powszednim, tak? To jest po prostu moje nowe życie, nowe, przebudzone, świadome życie. W dalszej kolejności to, co ja poczułam, że muszę zrobić, znaczy muszę, nie muszę, ale chcę, to jest to, że ja po prostu chcę się z Wami tym podzielić. I nawet jeśli mam już bardzo dużo rzeczy przebudzonych, ale nie jestem w pełni urzeczywistniona tak, jak o tym opowiada mistrz Adamus, to wiem, że jestem na tak zwanej ostatniej prostej. I to jest powód, dla którego też ja poczułam, że ja po prostu chcę zacząć się dzielić tymi nawet pierwszymi etapami waszego przebudzenia, tego powrotu do boskości, ponieważ każdy z nas potrzebuje rodzaj takiego przewodnika na bardzo różnym etapie swojego przebudzenia. Powiem Wam, że ilość informacji, która zaczęła do mnie napływać, kiedy wybrałam swoje przebudzenie i też ogrom mądrości, który dostałam, czy poznałam u Tobiasza i Adamusa, jest naprawdę przeogromny. I jeżeli Wy jesteście takimi zdeterminowanymi poszukiwaczami, to po prostu prędzej czy później może i traficie na te wszystkie nauki i channelingi i będziecie je tak samo studiować jak ja. Tymczasem chciałabym Wam powiedzieć o czymś, co dla mnie okazało się takie bardzo, bardzo kluczowe, żebym to zrozumiała. Przede wszystkim, jeśli w pierwszej kolejności w ogóle na początku zrozumiesz, kim jesteś. <laughs> Na ten temat już pewnie nie jeden film nagrałam, tak? Na temat tego, że po prostu ty po prostu jesteś. Twoja esencja, twoja tam, można powiedzieć, to kim ty jesteś. Można to nazwać tylko jednym słowem, to jest po prostu świadomość. Ale świadomość nie jest to coś, co zrozumie umysł, ponieważ świadomość jest stanem istnienia. Zgadza się? I możesz tak naprawdę siebie samego w tej najczystszej postaci, w tej pierwotnej postaci jedynie doświadczać. Więc nawet jeśli ja o tym tutaj opowiem, to nie ma wielkiego znaczenia do momentu, kiedy ty po prostu zatopisz się w sobie i wczujesz się w sam stan istnienia. W takie słowa po prostu, że ja istnieję, ja jestem.
I to w tym odczuciu jestestwa, istnienia jesteś Ty prawdziwy. Mówi się, że Ty byłeś, Ty jesteś i Ty zawsze będziesz. To jest właśnie świadomość, że mówi się też, jestem wszystkim tym, czym jestem. Jestem wszystkim tym, czym jestem. To jest bardzo potężne sformułowanie. I ono, co ciekawe, popatrzcie, ono zawiera w sobie nie tylko ten aspekt ducha, czyli po prostu samego istnienia, twojej esencji, ale ono zawiera w sobie również nasze ludzkie doświadczenia. Nasze przebudzenie, co jest dla mnie właśnie okazało się taką bardzo ważnym elementem, żeby to zrozumieć, jest to, że ty nie przyjmiesz siebie i nie poznasz siebie, jeśli będziesz odrzucał swoje ludzkie doświadczenia. Ty po prostu musisz przyjąć całą swoją ludzką egzystencję, ponieważ twoje człowieczeństwo jest integralną częścią twojego jestestwa. Ty jesteś duchem, który stworzył dla siebie sam plac zabaw, jakim są po prostu rzeczywistości. Rzeczywistości, różne, przeróżne królestwa na różnych wymiarach. Jednym z takich wymiarów jest Ziemia. I ty, Stwórca, stworzyłeś tą właśnie rzeczywistość, w której żyjesz teraz, w tym momencie. Stworzyłeś swojego własnego bohatera, którym jesteś. To jesteś ty, twoja postać, twoja ludzka część. I ty, świadomość, mieszkasz w tymże bohaterze. I w tym bohaterze ty po prostu przypominasz sobie, wow, ja to wszystko stworzyłem. Wszystko, wszystko wokół ciebie, tak naprawdę to jesteś ty sam. Cały twój wszechświat. Cały twój wszechświat zewnętrzny jest odbiciem twojej wewnętrznej świadomości, ale też twojej percepcji. Twojej percepcji, ponieważ ty możesz mieć ograniczoną percepcję, możesz mieć ograniczony sposób widzenia świata i wtedy masz wrażenie, że ty jesteś osobno i cała reszta też jest osobno. Jest to ograniczona percepcja wynikająca z umysłu. Natomiast w momencie, kiedy zacznie się twoja percepcja poszerzać i ty zaczniesz przede wszystkim też rozumieć, jak jest skonstruowane to wszystko i zaczniesz mieć połączenie ze swoją jaźnią, ze swoim światłem, to ty zrozumiesz, że nie ma nic na zewnątrz ciebie. Wszystko jest wewnętrzne. Wszystko, absolutnie wszystko jest wewnętrzne. Cały wszechświat wokół ciebie jest to energia. Jest energia. I to jest twoja własna energia. Ona jest z wewnątrz. Gwarantuję ci to. To nie jest... Nic nie może istnieć bez twojej świadomości. Zawsze na początku i na końcu zawsze jest świadomość. Ona jest wieczna, ona jest niezmienna. Ale póki gdzieś nie ma świadomości, to coś nie istnieje. Także wszędzie, no to jest taki temat filozoficzny, czasami <laughs> trudno się o tym mówi. Ale gwarantuję Ci, że jak będziesz miała coraz lepsze połączenie ze sobą, ze swoją jaźnią, to też Twoje postrzeganie świata zacznie się zmieniać. I tak jak ja jestem uczona przez Adamusa Saint-Germaina, że my tutaj jesteśmy na Ziemi z bardzo też konkretnego powodu. I tak naprawdę nie są to żadne lekcje. I nie ma czegoś takiego jak jakiś plan do zrealizowania. I nie ma czegoś takiego jak jakieś przeznaczenie duszy, że ty coś bardzo konkretnego, w jakiś bardzo konkretny sposób musisz dane życie przeżyć. Nie, nie ma czegoś takiego. Ty jesteś kreatorem w każdym momencie swojego życia i w każdym momencie możesz zmienić swoje życie z wariantu A do wariantu B. W każdym momencie. To jest trochę tak, jakby wszystkie możliwe potencjały były Tobie dostępne w każdym momencie. I Ty mógłbyś wybierać i żonglować tymi potencjałami, więc nie jesteś uwięziony do jakiejś rzeczywistości. Tylko żeby być takim kreatorem, który jest tak wolny i musisz pozbyć się bardzo wielu ograniczających Cię przekonań. I na przykład jedną z takich rzeczy, które absolutnie prędzej czy później będziesz musiał się skonfrontować, czy będziesz musiała się skonfrontować na swojej drodze przebudzenia, jest to, że będziesz musiała odpuścić wierzenia chociażby na temat karmy. I trzeba będzie dokonać takich bardzo świadomych wyborów, że ty nie jesteś więźniem swoich karmicznych uwarunkowań. Że ty po prostu zrywasz te umowy karmiczne, że już nie masz potrzeby bycia w tak zwanych relacjach, sytuacjach, które wynikają z tego, że Ty możesz wierzyć, że Ty musisz być w tych relacjach, że Ty musisz być w tej karmie. Po prostu tak naprawdę karmy nie ma. Jest tylko kwestia, tak naprawdę wszystko, co dotyczy karmy, <laughs> może zniknąć w jednej sekundzie, jeśli Ty wybierzesz, że Ty jesteś wolna od karmy. Na tym też polega Twoja moc, Twoja boskość, że to Ty decydujesz, co w Twoim życiu ma na Ciebie wpływ. Budząc się i stając się istotą całkowicie suwerenną, takim suwerennym mistrzem, takim wcielonym mistrzem tutaj w ciele, w pełni przebudzonym, Ty będziesz musiała się uwolnić ze wszystkiego tego, co jest związane z Twoimi przodkami, ponieważ to, co ma na Ciebie wpływ i może zaburzać Twoją percepcję, to jest właśnie pamięć i przekonania, wierzenia, które przyjęłaś po swoich przodkach, a które w sposób nieświadomy masz w swoim ciele. Po prostu dostając ciało po swoich przodkach, tak naprawdę to ciało to nie jest twoje prawdziwe ciało, tylko to jest, można powiedzieć, zlepek wszystkich twoich pokoleń. W momencie, kiedy ty zaczynasz, chcesz poznać siebie, co to znaczy być istotą suwerenną, całkowicie niezależną, takim po prostu suwerennym Bogiem, będziesz musiała i musiał rozstać się ze wszystkim, co dotyczy przodków. Ja o tym wszystkim opowiadam w Szkole Mistrzów, którą stworzyłam. Trzeba po prostu trzeba zrobić konkretną taki, to nawet nie jest rytuał, to jest bardziej taki świadomy wybór i wiedzieć, jakie są konsekwencje też tego wyboru. Kolejną z rzeczy, którą na pewno trzeba będzie zrobić w czasie przebudzenia, prędzej czy później, czy to usłyszysz ode mnie, czy to po prostu do Ciebie przyjdzie, to jest to, że Ty zaczniesz się odłączać od masowej świadomości. W masowej świadomości, masowa świadomość jest to zbiór wszystkich możliwych wierzeń i myśli wszystkich ludzi, którzy istnieli i istnieją obecnie na Ziemi. To jest, można powiedzieć, taka wielka chmura stworzona, tak naprawdę do tej chmury wpada wszystko, co kiedykolwiek zostało przeżyte też na Ziemi. I to, można powiedzieć, utkało taki system wierzeń, jak ten świat funkcjonuje. Tylko W tej masowej świadomości jest bardzo dużo wierzeń, które są w ogóle niezgodne, które są zaprzeczeniem tego, kim ty jesteś, tak? Czyli w momencie, kiedy ty się uwalniasz i chcesz poznać siebie, to ty tak naprawdę musisz się odłączyć od tego systemu wierzeń, który jest autentycznie, totalnie cię ograniczający. Tam jest po prostu jedno wielkie, że ty nie możesz, nie potrafisz, że są po prostu ograniczenia. Ty otwierasz się na swój absolutnie nieograniczony potencjał, a to jest poza masową świadomością. I po raz kolejny jest sposób, w jaki można to zrobić. Jednym z takich podstawowych rzeczy, którą Ty możesz zrobić, to możesz zacząć rozpoznawać, czy myśli i przekonania, którymi się kierujesz w życiu, czy one są dla Ciebie takie uskrzydlające, czy one Cię zamykają. Czy Ty czujesz się wolny, wierząc w daną rzecz, czy po prostu, czy wręcz przeciwnie. W dalszej kolejności możesz zacząć rozpoznawać, czy Ty nadal chcesz w to wierzyć. Możesz rozpoznać, że na przykład dane zachowanie jest to po prostu coś, co robiła zawsze Twoja babcia, Twoja prababcia, Twoja mama, a teraz masz dane zachowanie w sobie i dane przekonania, więc to jest również takie bardzo, bardzo świadome obserwowanie siebie i decydowanie w każdym momencie, co ja wybieram. Co ja wybieram, że jest moje. Możesz w jednym momencie decydować zaraz, no, to jest zachowanie mojej mamy, to nie jest moje zachowanie, ja wybieram inaczej. Więc taki suwerenny twórca, kreator, który się budzi, mistrz, którym jesteś, to jest ktoś, kto zaczyna dokonywać bardzo świadomych wyborów, co jest jego, a co nie jest jego. Jest to jedna z takich podstawowych atrybutów mistrza.